Cześć! Jeśli scrollujesz Facebooka na przykład zaraz przed pójściem do pracy, to możesz właśnie akurat wtedy zobaczyć bardzo, ale to bardzo interesujący post czy jakiś film. Wiecie, jak jest. Szef lub szefowa może się wkurzyć, że znowu spóźniłeś się do pracy, bo zacząłeś oglądać jakiś śmieszny film na fejsie. Mam dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość, już nigdy z tego powodu nie spóźnisz się do pracy. W tym filmie pokażę Ci, jak odkładać na później filmy, posty, zdjęcia na Facebooku. Jeśli jesteś zainteresowany, no to zapraszam Cię do obejrzenia właśnie tego filmu. Facebooka możesz tak naprawdę scrollować godzinami i w zasadzie prawie zawsze znajdziesz coś ciekawego dla siebie. Niestety czasem brakuje czasu na te wszystkie ciekawe posty i filmy, dlatego też fajnie byłoby przełożyć ich oglądanie na później. Teraz pokażę Ci, jak to zrobić zarówno na smartfonie, jak i na komputerze, choć w sumie wygląda to na obu platformach w zasadzie bardzo podobnie. Wchodzimy w Face'a, wybieramy post, film, wydarzenie i tak dalej, które chcemy sobie zapisać. Klikamy trzy kropeczki po prawej stronie. Mamy tam opcję Zapisz post i tu wygląda to identycznie w wersji mobilnej aplikacji Facebook. Klikamy lub dotykamy Zapisz post. Teraz na przeglądarce na komputerze wyskoczy Wam okienko, które poprosi Cię o wybranie kolekcji, w której chcesz zapisać. Wybierz kolekcję lub utwórz nową, a po zakończeniu kliknij Gotowe. W aplikacji mobilnej po naciśnięciu Zapisz post wygląda to praktycznie identycznie. Na komputerze zapisane posty znajdują się po lewej stronie na liście pod Twoim zdjęciem profilowym. Kliknij Zapisane i teraz otworzą się wszystkie kolekcje i posty, które właśnie zapisałeś. Możesz tu też tworzyć nowe kolekcje, a w ustawieniach również przypomnienia dla Twoich zapisanych postów. W aplikacji mobilnej zapisane posty znajdziesz, dotykając w trzy poziome kreski w prawym górnym rogu aplikacji. Dalej szukamy zakładki Zapisane. Jak widzicie, różni się to nieco od przeglądarki na komputerze. Naciskamy Zapisane i jesteśmy. Niestety tutaj nie mamy możliwości włączania czy wyłączania przypomnień dla zapisanych postów. Możemy to zrobić tylko na komputerze w przeglądarce. Mamy tu natomiast podstawowe opcje, jak na przykład tworzenie nowej kolekcji czy usuwanie zapisanych postów, filmów itd. A jak Wy sobie radzicie z tak dużą ilością treści na Facebooku? Czy wszystko oglądacie na bieżąco? I napiszcie też, jeśli tak, to skąd macie na to czas? Czy tak samo jak ja odkładacie sobie to wszystko na później? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeśli jeszcze nie subujecie naszego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. Klikajcie też dzwonek, aby nie przegapić naszych kolejnych filmów. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam.